Cześć, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku, w którym pokażę Wam, co jest ciekawego jesienią u nas na szkółce. Ale jako iż mamy jesień, niedługo zimę, przełom października i listopada, to na dworze nie ma zbyt ciekawych rzeczy do pokazania. Mógłbym pewnie pokazać jeszcze kwitnące astry, jakieś tam imperaty i tak dalej, ale mam dla Was coś ciekawszego, bo dla nas jesień jest miesiącem, w którym bardzo dużo sadzimy, bardzo dużo nowych odmian i dzisiaj chciałbym Wam pokazać tak od środka, jak wygląda szkółka roślin, nie centrum roślin, ale o tym powiem, czym się różni szkółka od centrum, tak na co dzień, o powiedzmy, jak to wszystko wygląda. A więc zacznijmy od tego, czym jest szkółka, a czym jest centrum ogrodnicze. Szkółka to miejsce, gdzie się produkuje rośliny. Miejsce, gdzie to wszystko sadzimy, segregujemy, czasami trzeba wyrzucić, a centrum to miejsce, gdzie przychodzicie i kupujecie. Różnica? Tam na centrum nie musimy produkować, ale najważniejsze jest to, że na centrum nie zobaczycie takiego widoku. Małych sadzonek, które dopiero się ukorzeniają i takich widoków, bo niestety jak każda produkcja, my również mamy straty. Rośliny, które się nie przyjęły, jakieś powiedzmy, które były zasłonięte przez inną i się nie podlewały. Ale na te brzydale nie patrzmy, patrzmy teraz na to, bo jest tutaj tego ogrom. I tym się różni szkółka od centrum. W centrum mamy wszystko, tabliczki, cena, kasa, nawozy. Tutaj na naszej szkółce, bo mamy również centrum, widzicie, produkcja. Oczywiście mamy też większe sadzonki, które nam podrosły. O, patrzcie, klematisiur jeszcze kwitnie. Ale dobra, zacznijmy. Co tutaj ciekawego rośnie? Boróweczki, boróweczki. Nelsonik, Eliocik. Dużo polskich odmian w tym roku zasadziliśmy. No, głównie widać, jak lubicie borówki. No, ja zresztą też. Dobra, powiem wam, że nie będzie to łatwe. To jest Hydrangea paniculata Magical Moonlight. Tak jest, patrzcie. Zupełnie bym nie zgadł, że to hortensja, ponieważ te pierwsze listki są naprawdę malutkie w porównaniu do późniejszych. Poczekajcie, muszę się rozebrać. Może troszeczkę trząść, bo u nas jest w miarę ciepło. Na dworze w sumie też. A ja jak głupol ubrałem się w zimową kurtkę. O, tak będę chodził. Dobra. Hortensje. To jest Salix Mitsast. Nie umiem tego wymówić. W każdym razie jest to wierzba, która jeszcze nie kwitnie, ale gdy zakwitnie w przyszłym roku, to zobaczycie różowe bazie. Różowe bazie. Mamy na szkółce już dorosłą No ale spóźniłem się, nie pokażę wam niestety, jak kwitnie berberysiki i tutaj berberysik i tawułka. Tawułka Snowmound, dorastająca do 1,5 metra, taka białe, białe kwiaty. Ekiantus to jest taki krzew, który ma takie owocki niejadalne, ale bardzo ozdobne. Nie wiem, co to. Ja też nowych odmian się ciągle uczę z łaciny. Tutaj wszystko mamy po łacinie, więc dla nas was może nie wiadomo być, co to jest Vaccinum Corumbsum Darrow. Ale no dużo nowości, dużo nowości. Tutaj oczywiście pęcherznice z fioletowymi listkami. Co tu dalej mamy? Z ciekawości. Więcej tawuł. No tawuły to zawsze bestseller. Tutaj mamy bzy, lilaki, palbiny, czyli takie mniejsze fioletowy kwiat. Czy to jest tak, to jest hortensja Shishiku Flash o takich przebarwiających się listkach. W sumie jedyna odmiana hortensji, która jest ozdobna, w sumie bardziej z liści niż kwiatów. Ciekawa, ciekawa odmiana. Też od niedawna u nas, natomiast w tym roku już mieliśmy dorosłe okazy. Dużo berberysów, jak najbardziej. To jest pięciornik, tak, pięciornik nóg to jest niska okrywowa roślina. Wiem, z czym wam się kojarzy pięciornik, ale to jest zupełnie inny pięciornik. Niski, okrywowy, z białymi kwiatami. Zimozielony, czyli nie gubi liści na zimę. Oczywiście jedyny w 100% zimozielony pnącze w Polsce, czyli bluszczyk. Nie może być inaczej. Są półzimozielone wiciokrzewy, hortensje pnące, ale z 100% zimozielonych to tylko bluszczyk. Bluszcz, przepraszam, bo bluszczyk to jest inna roślina, ale tak zdrobniale. Azalie japońskie, czyli niskie azalie. Zimozielone, podobnie jak pierisy. Pierisy, różaneczniki, wszystko z tych wrzosowatych roślin. Tam mam więcej pierisków, o takich bardziej wybarwionych kolorkach. Ale dzisiaj zdrabniam. O, patrzcie! Kwitnie, kwitnie nam. Już taki mały. A dlaczego nie fajnie, że kwitnie? Bo prawdopodobnie za dużo energii pójdzie w kwiat, a nie w korzenie i liście. Tak, liście. Więc tu może być taki problem.
Co tu więcej? Berberysów, jakieś truskawki, malinki. Znowu więcej berberysików. Tutaj już mamy takie byliny. One już są ukorzenione, tylko jeszcze nie oplewione. Oczywiście liliowce, echinaceae, czyli jeżówki, astry. Tutaj też astry, no i tutaj różyczki, wisterie, różyczki, wisterie, różyczki pnące, żuraweczki, piękne brunery. To są takie a la hosty, tylko z takimi innymi liśćmi i białym nalotem na liściach i niebieskimi kwiatuszkami, których nie widzicie. Tutaj macie prymulki, pierwiosnki, najwcześniej kwitnące byliny w Polsce prawdopodobnie. O, czepił się mnie. I to jest rabarbar, moi drodzy. Rabarbar. Po prostu fajnie. Nie? Możecie mieć rabarbar w domu. Oczywiście eukaliptusiki. Jeju, muszę przestać zdrabniać. Czuję się jak jakaś nauczycielka w podstawówce, która wszystko zdrabnia. Winogronka, moi drodzy, winogronka. Dobra, koniec tego zdrabniania. Winogrona. Winorośle dokładnie, bo winogrona to owoce. Aczkolwiek jakoś dziwnie mi brzmi winorośl. Wolałbym, jakby ta roślina się nazywała winogron. Ło, dużo mówię. Dużo mówię. O, bukszpaniki w P9, czyli coroczny hit na żywopłot. Więcej winorośli. Już mówię winorośli, widzicie, nie winogrona. Hortensje ogrodowe roczne, które jeszcze nie są na sprzedaż, dlatego że je przycinamy, aby ładnie się zagęściły i dopiero za rok pięknie nam tutaj się zrobiły. Pięknie kwitły. No takich widoków nie widzicie na szkółkach, prawda? No ale patrzcie, na szkółkach nie macie też tyle hortensji ogrodowej, albo tyle winogron. Jak coś to jest tam po 20-30 sztuk z odmiany winogron i tyle. Także my idziemy powoli na pole. Właśnie, napiszcie w komentarzu, czy u was się mówi pole, czy na dwór. No ja niestety pochodzę, powiedzmy, z biedniejszego rejonu Polski i mówię na pole. Na pole, na dwór. No niestety ja jako chłop wychodziłem, moi przodkowie na dwór, a tam krakowianie i okolice Małopolski wychodzili na pole ze swoich dworów. Także idziemy na ten dwór albo pole, zależy kto co woli, i zobaczymy, czy w listopadzie jest jeszcze coś ciekawego do posadzenia, czy czymś można się zainteresować, ale w międzyczasie, ale mnie ręka boli od tego, no dobra, tak trzeba. Ale w międzyczasie, patrzcie, szkółka, idziemy. W międzyczasie, po raz trzeci to mówię, chciałem powiedzieć, czy w ogóle jeszcze można sadzić rośliny. Tak, jak najbardziej, zwłaszcza że mam bardzo ciepłą tą jesień. U nas dzisiaj Teoretycznie 20 stopni, dla mnie to było bardziej jakieś 16, no może więcej, 17. Natomiast jest ciepło, nie wiem po co wziąłem tą kurtkę zimową. I do pierwszych większych przymrozków bez problemu można sadzić rośliny. Teraz w sumie i skopane z gruntu, czyli z gołym korzeniem. I tak jak teraz widzicie w doniczkach. O ile błotka. Dobra. Okej. Widzicie coś ciekawego? Berberysy. Berberysy są zawsze spoko jesienią, bo zawsze te ich kolorki się przebarwiają. No i tak, oczywiście rośliny iglaste to jest must have, bo swoją zieleń przebarwiają się zerowo, więc zawsze są tak samo piękne. Boróweczki, tutaj jeszcze nie oplewiona kwaterka, ale one również przebarwiają się na taki czerwonawy kolor, coś takiego. Podobnie jak żurawinka, czyli nasze takie cierpko-kwaśne owocki. Bardzo łatwa w uprawie roślinka. A patrzcie, co tutaj mamy. Bardzo długo kwitnie budlejka. Zaraz listopad. Być może jak to oglądacie, to już jest listopad, nie jestem pewny. Chyba tak. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. A tutaj budleja nie zamierza iść spać na zimę. Tutaj kolejna odmiana, dalej. Kolejna odmiana Flower Power w takich dwukolorowych kwiatach. Lecimy dalej. Z ciekawszych rzeczy to oczywiście trawy ozdobne. Tutaj jakiś miskancik. Redciew. Tak. Ta odmiana ciekawa jest, ponieważ się przebarwia sam kłos. Najpierw jest czerwony, później biały. Oczywiście jeżówka Green Twisted, w ogóle jeżówki, ale ta odmiana to jest sztos. Ja muszę, nie zrobię sobie zdjęcia, ale jest naprawdę, no popatrzcie na to. Jaka sadzonka giga czad duża. Hortensje, hortensje. O, tam mamy ciekawą bylinkę. Już idziemy, moi drodzy. Nie wiem, jak mnie słychać na tym wietrze, ale postaram się, żeby było dobrze. Kocimiętki. Jedna tutaj odmiana trochę słabiej kwitnie i druga kwitnie o wiele, o wiele lepiej. Natomiast no, kocimiętek nie da się zniszczyć, po prostu są niezniszczalne i zawsze pięknie kwitną. Z roślin, które długo się utrzymują i ładnie wyglądają, to została nam ostatnia sztuka Derenia elegantissimy. Zimą ma takie czerwone pędy, więc ładnie wygląda i ładne biało-zielone Liście takie lekko pokarbowane, trochę jakby chore były, ale to jest całkowicie naturalne, że są takie powyginane. No i jeszcze kwitnie. Także ciekawa roślina. Trawy ozdobne jak tataraczki, nie tataraczki, no to patrzcie. To nie jest trawa teoretycznie, ale powiedzmy, że na potrzeby filmu nazwijmy ją trawą. Ponieważ nie należą do grup traw wiechlinowatych. Jeśli dobrze mówię, nie pamiętam, jak ta grupa się nazywa, traw. No ale wiecie, o co chodzi, że jest grupa traw, no to to jest po prostu jakaś inna grupa, tym się różni. Ło, zmęczyliście mnie. Jeszcze coś tu kwitnie z tawułek. Też długo kwitną. No i tak, pierwsza szałwia. No ona nie przestanie kwitnąć tak naprawdę od końcówki maja. No ja nie wiem, co z tą odmianą, szalona. Gaillardię. Tutaj żółta mesa yellow, a jest też czerwona mesa red. Werbena jeszcze kwitnie. Roślina jednoroczna, która się tak łatwo się wysiewa, że jest uważana za wieloletnią. Co my tu mamy ciekawego? Jeszcze tam biała jeżóweczka kwitnie. Jeden kwiatuszek jest. Biała, żółta dąbrówka rozłogowa oraz zawilec gajowy. Tylko to jest odmianowa, nie taka zwykła z lasu odmiana. No i dużo mamy jeszcze traw, hortensji oczywiście. A zobaczycie. Hortensji, multum. Ale to widzieliście w ostatnich odcinkach, do których was zapraszam. Tam bajka już mnie woła, piesek. Także chyba będziemy się powoli żegnać, bo no, co tu dużo mówić. Listopad nie jest dobrym miesiącem na szykowanie ogrodu, patrzenie, co ładnie wygląda, bo po prostu mało co ładnie wygląda. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli szukaliście już tak ostatnim rzutem na taśmę czegoś ładnego do ogrodu, że coś znaleźliście dla siebie. Szukajcie też u siebie w centrach ogrodniczych, centrach, nie szkółkach, chociaż niektóre szkółki też prowadzą takie sklepy przy szkółce. Także zapraszamy na wszystkodlaogrodu.pl. Niedługo duże zmiany na naszej stronie, ale wszystkiego dowiecie się w swoim czasie. Do zobaczenia, jeszcze jakiś filmik pewnie w tym roku wpadnie, no ale nie oszukujmy się. Branża ogrodnicza jest o tyle kiepska, że zimą nie ma co nagrywać. Do zobaczenia.